Cześć, witajcie. Dzisiaj troszeczkę inny, albo nawet bardzo inny odcinek, bo mam gościa i to gościa nie byle jakiego, bo moim gościem jest Małgosia, zwana inaczej Dwubiegunową, z kanału DwubieguNova. Witamy cię serdecznie w naszych skromnych progach.
Witam wszystkich, bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. Dziękuję Ci, Pawle.
To ja się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie. Ja myślę, że chyba Gosi przedstawiać nie trzeba, bo każdy, kto jest w jakikolwiek sposób związany z tematem choroby afektywnej dwubiegunowej, to Małgosię zna. No ale jednak gdyby istniał jakiś wyjątek i by cię nie znał, to proszę powiedz kilka słów o sobie. Kim jest dwubiegunowa? Co to za postać?
Generalnie wygląda to tak. Ja jako ja jestem zwykłą dziewczyną, która ma swoje pasje. Tą pasją jest na ten moment psychologia. I w zasadzie temu się poświęcam tak naprawdę. Natomiast jako dwubiegunowa zaistniałam kilka lat temu na YouTubie. Wszystko zaczęło się od tego, że poczułam potrzebę dzielenia się swoimi wrażeniami z posiadania chadu. Z jednej strony chyba chciałam poznać ludzi, którzy są tacy jak ja. Pewnie trochę potrzebowałam akceptacji, ale nieco później stwierdziłam, że to, co robię, ma walory edukacyjne i pomaga innym chadowcom poczuć, że nie są sami, może lepiej zrozumieć chorobę, może też pokazać moje materiały rodzinie, więc od tej pory jakby mój kanał pełni funkcje psychoedukacyjne.
No, w sumie skasowałaś mi dwa kolejne pytania <laughs> w swoim przedstawieniu, bo chciałem zapytać, co cię skłoniło do prowadzenia tego kanału i jak twoje otoczenie podchodzi, czy podchodziło do tych treści, które udostępniasz, no bo jednak wydaje mi się...
A tego nie skasowałam.
Proszę?
Tego nie skasowałam. O otoczeniu nie mówiłam.
No to dobrze, no to proszę, to rozwiń się, bo ja tylko tak wrzucę jeszcze, że mam wrażenie takie, ono może być mylne, no bo jednak tutaj w Wielkiej Brytanii ludzie troszeczkę inaczej podchodzą do tematu chorób psychicznych, ale mam takie wrażenie, że momentami jest to temat tabu, no i zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy podchodzą do tego tak, jakbyśmy chcieli, żeby podchodzili.
Na pewno. W Polsce jest to z jednej strony temat tabu, z drugiej strony jest to stygma, tak naprawdę.
Mhm.
I powiem tak, ja zaczęłam swoją historię z chorobami psychicznymi od diagnozy depresji nawracającej. Nie był to od razu chad. Natomiast powiem szczerze, że nawet ta diagnoza była pewną stygmą. I kiedy część znajomych dowiedziała się o tym, że mam depresję, zwyczajnie się odsunęła, bo to takie na zasadzie, ktoś jest odklejony, więc po prostu straciłam tych znajomych, ale powiem szczerze, nie żałuję, bo jeżeli ktoś nie akceptuje nas z naszymi problemami, to w sumie nie zasługuje na miano przyjaciela w żaden sposób.
No, zgadza się.
Natomiast powiem tak, mój ówczesny partner zareagował na to bardzo spokojnie, był niesamowicie wspierający, zresztą to on zabrał mnie pierwszy raz do lekarza, jakby zadbał o to, żebym zaczęła się leczyć. Natomiast powiem tak, jeśli chodzi o moich rodziców, moja mama nie zaakceptowała tego, że jestem chora nigdy. Uważa, że jestem leniem, który po prostu w życiu się leży do góry dupą i nic nie robi. Więc mama jakby nigdy w ogóle nie uwierzyła w te wszystkie diagnozy, uważa, że to jest jeden wielki po prostu, wiesz, no bullshit, krótko mówiąc.
Mm.
Natomiast tata był ciekawy świata, w sensie nie do końca rozumiał, ale na przykład poszedł ze mną do psychiatry, bo chciał, żeby ktoś inny, taki wiesz, z autorytetem, powiedział mu, o co w tym wszystkim chodzi, żeby lepiej to zrozumiał. Więc tak naprawdę on się stara być wspierający na tyle, na ile potrafi.
A powiedz mi, powiedziałaś o tym, że wspominałaś właśnie o rodzicach. Co według ciebie jest najtrudniejsze do zrozumienia dla osób, które nie mają chadu? Które po prostu jakby ten świat choroby jest nie do zrozumienia, no bo nawet jak patrzę z własnej perspektywy, ja jestem w stanie poznać tą chorobę na tyle, na ile mogę, ale na pewno nigdy jej nie zrozumiem, bo jej nie mam. I co z twojej perspektywy, z osoby, która po prostu jest chora na chorobę afektywną dwubiegunową, jest najtrudniejsze do zrozumienia dla osób, które nie mają tej choroby?
Wiesz co, tutaj bym powiedziała, że są dwa główne punkty. Pierwszy jest taki, że ludzie w ogóle myślą, że jeżeli jesteś chory na chorobę psychiczną, to biegasz z nożem za plecami. Jest to wina zresztą mediów, bo często pokazują, że jeżeli ktoś, nie wiem, morduje w bestialski sposób, to musi być chory psychicznie. Więc pojawia się takie uogólnienie, że ten chory psychicznie jest zwyczajnie niebezpieczny i ludzie trochę tak się boją, czują dystans.
Mhm.
Ale z drugiej strony to, czego nie rozumieją, to to, że to jest bardzo ciężka choroba. Także mówię, to są takie dwie przeciwstawne rzeczy. Oni myślą, że tak zwane zaburzenia nastroju, no to każdy ma, nie? Bo każdy bywa smutny momentami, każdy bywa bardzo wesoły momentami, więc to jest takie, jak jesteś chory psychicznie, przecież wszyscy tak mamy. I nie rozumieją, że to wszyscy jest gdzieś tutaj, a my jesteśmy gdzieś w ogóle tam, w tej skali rozchwiania, właściwie i tam, i tam.
Mhm.
I jakby to jest najcięższe do zrozumienia, że to może przeszkadzać w życiu, że to może paraliżować życie. Więc z jednej strony jest ta grupa, która uważa, że psi, jakiś tam chad, w ogóle wymysł, a z drugiej strony są ci, że o Jezus, afektywna, dwubiegunowa na pewno zaraz mnie zarżnie.
Ty oprócz tego, że dzielisz się swoją wiedzą na YouTubie, no to też posiadasz fundację i udzielasz coachingów, co w zasadzie powinienem powiedzieć na samym początku. W zasadzie powinienem rozpocząć ten w ogóle cały wywiad od podziękowań, no bo jakby my razem z Elą, czyli moja żona, jeżeli ktoś jeszcze też tego nie wie, też choruje właśnie na chad, no to zawdzięczamy Ci bardzo wiele, no bo po prostu byliśmy Twoimi, można powiedzieć, klientami i jakby z dużym sukcesem udało nam się poukładać nasze życie i małżeńskie, i rodzinne, także jeszcze raz dziękuję. No ale chciałbym, żebyś właśnie powiedziała coś o swojej fundacji i o coachingu, a przede wszystkim jak w ogóle dajesz radę to połączyć, biorąc pod uwagę fakt, że jesteś chora i już samo zwykłe, takie po prostu zwykłe życie jest trudne, co dopiero jeszcze prowadzenie dodatkowych obowiązków.
Wiesz co, tego wszystkiego jest dużo, bo właśnie jest kanał, są coachingi, jest fundacja, tego jest dużo i tego jest, z tego co rozmawiam z ludźmi, dużo obiektywnie, nie tylko jak na osobę chorą.
No tak.
I ja od kilku miesięcy jestem szczęśliwym człowiekiem, stabilnym, także mogłabym powiedzieć, że jestem w remisji, być może nie całkowitej, ale prawie. Także jest mi łatwiej z obowiązkami. Wcześniej to było tak, że praktycznie prowadziłam tylko kanał, a fundacja, którą miałam, była tak trochę na papierze. Czyli jedyne, co robiłam w ramach tej fundacji, to była psychoedukacja i udzielałam coachingów w ramach fundacji, czyli nieodpłatnie. Były to porady niekomercyjne, dwie grupy wsparcia i dla rodzin, i dla osób z chadem. No i jakby na więcej siły nie miałam, naprawdę. Ja nie przyjmuję bardzo wielu klientów. Bierze się to stąd, że ja nie mam siły na przykład 8 godzin przyjmować ludzi jednej osoby za drugą, ponieważ ja się staram dawać z siebie 120%, co pewnie wiesz, i bardzo dużo uważności daję każdej osobie, z którą pracuję. I jest to dla mnie wyczerpujące tak naprawdę przy tym chadzie nieszczęsnym, dlatego na przykład nie mogę pracować na etat.
Mhm.
I tyle, ile mogę, i ja uważam, że jest w moim przypadku, że mogę dać te 100%, tyle robię. Jeśli chodzi o fundację, jestem przeszczęśliwa, ponieważ w tym momencie poznałam dużo fajnych osób, które chcą mi pomóc przy tej fundacji, są wolontariuszami. Chcemy to wszystko rozwinąć i nie będę musiała po prostu tego wszystkiego dźwigać na swoich ramionach. Jest to dla mnie ogromne odciążenie. Także myślę, że to wszystko dzięki wspaniałym ludziom ruszy w końcu z kopyta. Natomiast ja chciałabym się skupić na właśnie coachingach. Jeszcze nie dodałeś, jestem oprócz tego instruktorką tańca brzucha.
Więc jeszcze na to chwilami gdzieś tam znajduję czas, ale to jest też w wymiarze 2 godzin tygodniowo. Także po prostu staram się rozkładać tak racjonalnie swoje wysiłki i czas poświęcony mojej pracy tak naprawdę, żeby to wszystko hulało.
No, wow, można powiedzieć wow, tak. Osoba, która jest w pełni zdrowa i że tak powiem, taka przeciętna osoba mogłaby ci pozazdrościć zaangażowania. Także super. A powiedz mi, jakbyś miała tak wskazać po jednej rzeczy, za którą jesteś wdzięczna, znaczy ciężko powiedzieć, żeby być wdzięczna za to, że się jest chorym, ale czy dzięki temu chadowi jest jakaś rzecz, za którą możesz być wdzięczna i równocześnie po drugiej stronie jakby druga strona medalu, czy żałujesz czegoś, oprócz wiadomo samej choroby, ale czy jest coś, co ci sprawia po prostu przykrość w tej chorobie? Nie mówię o tym, że się źle czujesz, że po prostu masz stany powiedzmy depresyjne czy maniakalne, ale czy w konsekwencji choroby dzieje się coś, czego żałujesz?
No, to jest w ogóle bardzo trudne pytanie, żeby wymienić tak jedną rzecz.
Mhm. Mogą być dwie.
Natomiast może zacznę od tego minusu, bo to jest łatwiejsze. Chad demontuje życie ludziom. To znaczy wskutek zwłaszcza manii podejmuje się decyzje, których potem się bardzo żałuje.
Mhm.
I ja żałuję, że przez chad jakby bardzo wiele z mojego życia zostało stracone, jak myślę bezpowrotnie, i teraz trzeba budować pewne rzeczy od nowa zwyczajnie. One mają inną jakość, one są dobre. Nawet kręciłam o tym filmik niedawno, ale po prostu część tego, co miałam, na pewno została zniszczona. Natomiast co jest plusem? Dzięki chadowi zaczęłam interesować się psychologią tak naprawdę.
Mhm.
I dzięki chadowi obrałam tę ścieżkę, na której jestem i w której się tak naprawdę realizuję, bo jako młoda dziewczyna szukałam swojego miejsca w życiu. Myślałam, że znam to miejsce. Chad to zweryfikował i w tym momencie, tak uczciwie mówiąc, jestem usatysfakcjonowana moją pracą, ponieważ jest to też moja pasja. Dlatego też ja jestem jakby cały czas w pracy, ale też nigdy w niej nie jestem tak naprawdę. No, także to są te dwie rzeczy.
No tak, kto lubi to, co robi, to nie pracuje w ogóle, tak? Czyli można powiedzieć, że chad więcej ci dał niż zabrał.
Bym powiedziała, że to jest 50-50.
50-50.
Coś za coś.
Pytanie z innej beczki. Jaką radę dałabyś takiej osobie jak ja, czyli zdrowemu partnerowi osoby chorej na chad? Taka jedna rzecz, która by po prostu w niej się zawierało najwięcej treści. Co byś powiedział osobie, która po prostu chce pomóc swojej drugiej połówce, Może się to łączy też troszeczkę z tym pytaniem, tak jak mówiłem, co jest najtrudniejsze do zrozumienia, ale jaka jest taka jedna rzecz, którą byś, taki jeden tip, który byś dała partnerowi hadowca?
To, co jest najbardziej potrzebne partnerowi hadowca, to jest bardzo dużo cierpliwości, bardzo dużo miłości, przy jednoczesnym położeniu nacisku na to, że hadowiec musi chcieć się leczyć.
Mhm.
Bo jeżeli nie są spełnione te dwa warunki, czyli po jednej stronie właśnie cierpliwość wynikająca z miłości, a po drugiej stronie chęć leczenia się osoby chorej, to nic z tego nie wyjdzie.
Jak partner powinien zachować się podczas depresji, a jak podczas manii? Znowu takie kluczowe po prostu dwa zdania.
Jeśli chodzi o depresję, to najważniejszym punktem jest danie wsparcia. Jakby tak naprawdę nie trzeba nic robić specjalnego. Najważniejsze to dać drugiej osobie poczucie, że jesteśmy przy niej, dla niej, że akceptujemy jej stan, że pozwalamy jej czuć to, co czuje i że nie musimy tego wcale rozumieć. Wystarczy, że jesteśmy.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o manię, to najważniejsze bym powiedziała przeczekać, spowalniać tę osobę, mówić tak, tak, twój pomysł jest spoko, po prostu zróbmy to powoli, zróbmy to jutro, po prostu tak, żeby przeczekać i minimalizować straty.
Mhm. Okej. Wspomniałeś przed chwilą o tym, że clue to jest to, żeby chory chciał się leczyć. Jak przekonać kogoś, kto nie chce się leczyć?
Tak naprawdę nie da się tego zrobić, mówiąc uczciwie. To jest tak, że każdy musi dojrzeć do decyzji, że chce się leczyć.
Mhm.
Jeżeli to się nie zadzieje, zazwyczaj jeśli hadowiec nie osiągnie dna, to jest trochę jak z alkoholikiem, to on nie będzie chciał się leczyć. Jeżeli będziemy gasić pożary, które on w manii wznieca, to on nie będzie rozumiał, że mania niszczy mu życie. Jeżeli w depresji będzie chciał się leczyć, zazwyczaj jest łatwiej w depresji kogoś przekonać, bo jeśli ktoś bardzo cierpi, to możemy mu powiedzieć, słuchaj, będziesz cierpiał mniej, jeśli pójdziesz do lekarza i to do ludzi przemawia.
Rozumiem.
Natomiast jeśli ja w manii czuję się Bogiem i ktoś przychodzi i mówi, idź do lekarza, to przestaniesz czuć się Bogiem, no to chyba jak wszyscy słyszymy, brzmi to totalnie irracjonalnie.
<laughs> Bez sensu.
Więc w manii, umówmy się, chorego się nie przekona, trzeba poczekać, aż zejdzie z górki.
Mhm. Okej. A teraz pytanie w drugą stronę, bo ostatnio rozmawiałem z jedną osobą, która też jakby ogląda treści na moim kanale i jakby ma inny problem, to znaczy jest chora, ale nie potrafi przekonać swojego męża, partnera, który jest zdrowy, do tego, że ona faktycznie jest chora, a nie udaje. I jak przekonać taką osobę? Jak chory może przekonać Zdrowego, że jest chory, że po prostu, że nie udaje, że nie ściemnia.
Powiem Ci tak. Ja bym spróbowała iść do lekarza, który wystawił diagnozę i poprosić tego lekarza o wytłumaczenie partnerowi, że faktycznie jest się chorym, bo jeśli ja mówię coś takiego, to ten zdrowy może zwyczajnie mi nie uwierzyć i bym powiedziała, to jest to, o czym wspomniałam wcześniej, że ludzie uważają, no przecież to normalne, że masz wahania nastrojów, co ty wymyślasz.
No tak.
Natomiast myślę, że jeżeli lekarz z poziomu swojego autorytetu powie komuś, ale proszę pana, proszę pani, to naprawdę jest choroba i proszę wziąć to pod uwagę, to myślę, że jest dużo większa szansa, że ta osoba uwierzy, o ile nie jest jakoś diablo uparta, no bo wtedy nikt na świecie nie jest w stanie jej przekonać tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
Ale zaczęłabym od lekarza.
Okej, no w sumie to ma to sens. Fajnie nam się rozmawia, ale <laughs> będziemy musieli powoli kończyć. Mam ostatnie pytanie, takie troszeczkę ekstremalne. Co zrobić, kiedy zabraknie leków? Mam tu na myśli, nie wiem, po prostu kogoś nie stać na leki, no albo no nie musimy daleko patrzeć gdzieś tam za wschodnią granicą, wiadomo co się dzieje. No, po prostu nie ma dostępów do leków. Co wtedy? Bo wiemy, że chad to jest choroba taka, która po prostu w zasadzie leczenie polega tylko na farmakologii i jakby takie porady psychologiczne w sumie są tylko dodatkiem, tak? Jak sobie poradzić? Tak, jak zminimalizować te skutki?
Prawdę mówiąc, bez leków jest to bardzo trudne, no bo człowiek się buja. Na pewno to, co pomoże, to jest zachowanie maksymalnej higieny życia, unikanie stresorów, bo stresory powodują przeklikiwanie się w fazy.
Mhm. Mhm.
Także jeżeli ktoś bardzo unika stresorów, co za wschodnią granicą akurat myślę jest niemożliwe, ale tak ogólnie i bardzo dba o siebie, pilnuje tego, żeby nie dochodziło do deprywacji snu, bo to wbija w mańkę, nie nadużywa, w ogóle najlepiej nie pije alkoholu, bo jest depresantem.
No tak.
Jeżeli ja bym postawiła wtedy na ashwagandę, jeżeli jest dostępna w ogóle, bo ona jest naturalnym stabilizatorem. W depresji można się dziurawcem posiłkować, natomiast na pewno bym za wszelką cenę próbowała jednak odzyskać kontakt z lekarzem i z lekami. To są takie tylko doraźne metody.
Mhm.
I no, duża samoświadomość, w ogóle samoświadomość, żeby wiedzieć, co się ze mną dzieje, kiedy ja wchodzę w fazę i jak ta faza wygląda u mnie, to już powiedzmy to jest ogromny procent sukcesu, także na pewno samoświadomość też tutaj do tego dochodzi, ale tak jak powiedziałeś, farmakologia przede wszystkim, no bo chad to jest błąd przekaźników w naszym mózgu, mózg pracuje inaczej, hormony pracują inaczej i w związku z tym no, bez leków się nie pojedzie długo.
No tak.
Przy czym tylko chciałam dodać, że możliwe są bardzo długie remisje bez leków i człowiek wtedy ma takie poczucie, że te leki brał niepotrzebnie, bo on bez tych leków funkcjonuje i to może być nawet kilka lat, ale jeżeli nie bierzemy leków podtrzymujących, to jest duża szansa, że po prostu nawrót choroby będzie bardzo dotkliwy, a ona nawróci, bo ona jest nawrotowa i nie można naprawdę sobie obiecać, że jeśli jestem długo w remisji, to to będzie trwało wiecznie, niestety.
Mhm. No tak. No nic, fajnie się rozmawiało. Bardzo Ci, Gosiu, dziękuję. Super, bardzo się cieszę, że przyjąłeś zaproszenie.
Również bardzo dziękuję.
Życzę Ci, żeby ten stan remisji trwał jak najdłużej, najlepiej w nieskończoność i wszystkiego dobrego.
Dziękuję Ci bardzo. No, do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.